Dzień dobry, Wojciech Skowroński, witam Państwa. A dziś w wydarzeniach. W kościele pod wezwaniem świętej Anny odbył się koncert pasyjny.
Jestem zachwycona, ponieważ występowała moja studentka. Jest to fragment jej recitalu dyplomowego. Jestem bardzo dumna, zaśpiewała pięknym dźwiękiem.
Dni otwarte w zabrzańskim Plastyku.
Plastyk jest szkołą inną niż wszystkie, to zawsze podkreślamy, szkołą, która uczy kreatywności.
W kościele pod wezwaniem świętej Anny odbył się koncert pasyjny, w którym wystąpili Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Zabrzańskiej, chór Resonans Con Tutti, a także soliści, studenci Wydziału Wokalno-Aktorskiego Akademii Muzycznej w Katowicach. W czasie tego wyjątkowego muzycznego wydarzenia zabrzmiało Requiem Wolfganga Amadeusza Mozarta.
Wchodzimy w Triduum Paschalne najpiękniej jak tylko można. Pełny kościół ludzi, przepiękny śpiew, przepiękna muzyka, nasza Zabrzańska Filharmonia, nasz Resonans Con Tutti, no i oczywiście wypełniony po brzegi kościół. To o czymś świadczy, to coś mówi. Myślę, że tak jest Zabrze. W Zabrzu wiemy, gdzie stawiać akcenty, jak budować i jak przeżywać. Przepiękny koncert, przepiękne poprowadzenie. W ten sposób łatwiej będzie nam przeżyć te trzy bardzo ważne dni po to, żeby znowu w niedzielę cieszyć się, radować się pięknymi świętami Wielkiej Nocy.
Dzisiaj repertuar mozartowski, jak najbardziej odpowiedni na Wielki Tydzień. Motet Mozarta Ave Verum i Requiem Mozarta d-moll.
Oczywiście to już nasza wieloletnia tradycja, występy z filharmonią. No, w ostatnich czasach jest ich troszeczkę mniej, po pandemii tak to wszystko wygląda, że nie jest okazji do tego koncertowania z filharmonią, ale oczywiście wszystkie próby główne odbywają się w naszej siedzibie w Młodzieżowym Domu Kultury numer jeden.
Gramy te koncerty od wielu lat z różnym repertuarem, oczywiście odpowiednio dobranym.
Ale częstokroć sami słuchacze pytają: panie dyrektorze, kiedy znowu będzie Requiem? Ostatni raz graliśmy pięć lat temu, więc doszedłem do wniosku, że czas wrócić do tego wspaniałego dzieła.
W Wielką Środę, kiedy już jest to ta brama tego świętego Triduum, które od jutra rozpoczynamy w naszym kościele, koncert pasyjny, który rozbudził na pewno też te, te czułe struny naszych serc, aby lepiej przygotować je na święte Triduum męki, śmierci, zmartwychwstania Pana Jezusa.
Znakomicie, znakomicie. To nasze dzieci z Akademii Muzycznej i jesteśmy z nich bardzo, bardzo dumni.
Jestem zachwycona, ponieważ występowała moja studentka. Jest to fragment jej recitalu dyplomowego. Jestem bardzo dumna, zaśpiewała pięknym dźwiękiem, pięknie się niosła, pięknie, że tak powiem, prezentowała, więc jestem naprawdę zadowolona i dumna z niej.
Znakomite wrażenia, znakomity koncert i jak zawsze w wykonaniu takiego zespołu z taką orkiestrą i w tym kościele znanym z takich pięknych koncertów pogratulować.
Uczniowie szkół podstawowych mieli okazję zapoznać się z ofertą liceum plastycznego w czasie dni otwartych w Zespole Szkół numer osiemnaście w Zabrzu. Odwiedzający mieli możliwość przyjrzeć się oferowanym kierunkom, porozmawiać z nauczycielami, uczniami, a także wziąć udział w ciekawych zajęciach.
Nie wywołujemy zwykłego zdjęcia, ale takie wywołuje się z kliszy.
Zapraszamy do Liceum Sztuk Plastycznych w Zabrzu właściwie każdego kandydata ze szkoły podstawowej. Można zobaczyć szkołę od kuchni, czyli praktycznie wziąć udział w zajęciach, które się odbywają u nas na co dzień. Poczuć y, taką radosną, twórczą atmosferę, bo plastyk jest szkołą inną niż wszystkie, to zawsze podkreślamy, szkołą, która uczy kreatywności. Pokazuje, jak sobie radzić w świecie sztuki, przygotowuje do pracy i do życia artystycznego. Liceum Sztuk Plastycznych w Zabrzu to szkoła, która przygotowuje do pracy i kształci w czterech zawodach właściwie już teraz. Nowa specjalizacja, realizacje intermedialne, która będzie od przyszłego roku w naszej szkole i tutaj zapraszamy kandydatów z klas ósmych właśnie do nauki tego nowego kierunku.
W trakcie dni otwartych staramy się zaprezentować nasze pracownie. Mamy takich pracowni na tą chwilę trzy. To jest pracownia specjalizacji fotografia artystyczna, projektowanie graficzne i aranżacja wnętrz. W tych pracowniach pokazujemy, prezentujemy to, co robimy na co dzień. Można zobaczyć, jak pracuje się w studiu, jak jest wyposażone studio fotograficzne, zrobić swoje zdjęcie w technice tradycyjnej. Oprócz tego prezentujemy również nasze sale wykładowe, lekcyjne, w których odbywają się na co dzień lekcje, takie jak z historii sztuki, malarstwa, z, z podstaw projektowania oraz z przedmiotów ogólnokształcących.
Do Liceum Sztuk Plastycznych można aplikować, zdając egzamin wstępny. Będzie się on odbywał na początku czerwca. Wygląda on w ten sposób, że uczeń szkoły podstawowej, bo jeszcze wtedy nie absolwent szkoły podstawowej, tylko uczeń szkoły podstawowej, który do nas przychodzi, zdaje egzamin z rysunku, malarstwa i kompozycji przestrzennej. Ten egzamin jest oceniany potem przez komisję Liceum Sztuk Plastycznych w Zabrzu i kilka dni po egzaminie my ogłaszamy wyniki i uczeń już wie, że został przyjęty czy zdał egzamin do Liceum Sztuk Plastycznych. Zapraszamy też do, do nas na przegląd teczek kandydatów do Liceum Sztuk Plastycznych. Nasi nauczyciele przeglądają pracę uczniów, które potem oni przynoszą ze sobą na egzamin wstępny. Czyli jest to taka, taka wprawka, takie przygotowanie właściwie do tego, żeby jak najbardziej bezboleśnie przejść przez egzamin wstępny do, do plastyka. Zapraszamy serdecznie do Liceum Sztuk Plastycznych. Nauczycie się tutaj zupełnie nowych rzeczy, nauczycie się kreatywności, będziemy Was wspierać i wspierać Wasz rozwój.
W Zabrzańskim Kompleksie Rekreacji Aquarius Kopernik odbył się miting pływacki. Impreza odbywająca się cyklicznie w naszym mieście i mająca na celu popularyzację pływania cieszy się dużym zainteresowaniem uczestników. Nie inaczej było w tym roku.
Przyjemne jest, jak się rano wchodzi do wody. Jest bardzo orzeźwiająca woda, a po drugie daje mi to radość.
Trenowałam najpierw w innym klubie. Rodzice zaprowadzili mnie na basen. Nie chciałam pływać na początku, płakałam, jak byłam na basenie, ale spodobało mi się. Później jak przyszłam do pierwszej klasy, zmieniłam klub na ten już i już sześć lat trenuję tutaj.
Zależy, jak ktoś się przygotuje. Ja na przykład w miarę dobrze się przygotowałam i jest tak lekko stres.
Jest dużo frajdy z startowaniem w zawodach, można powiedzieć swoje rekordy życiowe. No jest sportem indywidualnym, więc wygrywa się też samemu. Zdrowszy kręgosłup, lepszą odporność na pewno, przez to, że mamy tutaj chłodniejszą wodę, jak to bywa na basenie sportowym.
Tak, jest duża, płyniemy w ostatnich seriach finałowych, więc prawdopodobnie będzie podium.
No, stres nie największy, ale jakiś na pewno jest. Może będzie podium, liczę na to bardzo.
Tak o pływaniu mówili uczestnicy osiemnastego Zabrzeńskiego Mitingu Pływackiego. W tym roku w zawodach wzięły udział dwadzieścia cztery kluby, czterystu pięćdziesięciu zawodników, którzy dali z siebie wszystko.
Poziom pływania z roku na rok i wyniki, to widać po wynikach, zwłaszcza w tych najmłodszych kategoriach wiekowych, młodzika, juniora młodszego, juniora.
Są coraz lepsze. Jest to skutkiem tego, że to nauczanie pływania schodzi coraz niżej, jeżeli chodzi o wiek. Zaczynamy z dzieciakami dwu-, trzyletnimi. W związku z tym dziecko sześcio-siedmioletnie jest już przygotowane do podjęcia współzawodnictwa, bo przeważnie pływa już trzema technikami.
I mimo tego, że wśród innych dyscyplin pływanie ma dużą konkurencję, to jednak i potężne grono zwolenników.
Ważny jest też aspekt zdrowotny. W dzisiejszych czasach jest bardzo dużo yy, wad postawy. Dzieci siedzą przy komputerach, przed telewizorami, siedzą w szkole. W związku z tym ta, ten, te, ta funkcja kompensacyjna pływania jest bardzo istotna. Stąd rodzice wybierają klasy pływackie dla swoich dzieci, między innymi z tego powodu.
Najbardziej takim spektakularnym dowodem będzie to, że corocznie mamy nabór z powodzeniem do klasy pierwszej. Zazwyczaj to jest komplet, czyli dwudziestu pięciu uczestników. Od pierwszej klasy uczniowie mają możliwość trenowania tej właśnie dyscypliny. Oprócz swoich lekcji mają dodatkowo siedem godzin szkolenia sportowego tutaj właśnie na tym pięknym obiekcie. Jest duża potrzeba organizowania takiego meetingu, ponieważ czterystu pięćdziesięciu uczestników z roku na rok jest coraz więcej. Zaczynaliśmy chyba od dwustu pięćdziesięciu. Ta liczba, myślę, no, mówi za siebie, że aż takie zainteresowanie jest.
To już osiemnasty mityng pływacki, w którym bierze udział bardzo duża liczba zawodników i klubów sportowych i miast. I to pokazuje, że również stajemy się potęgą w pływaniu, bo oprócz piłki nożnej, oprócz piłki ręcznej, oprócz gimnastyki i różnych innych działań, no pływanie staje się taką dyscypliną wiodącą w naszym mieście. Jesteśmy z tego dumni, bo w tym basenie pływali Paweł Korzeniowski, również Radosław Kawecki i dzisiaj ci młodzi ludzie mają okazję nawiązać do tych pięknych ich tradycji sportowych.
I jak zwykle w czwartek zapraszam Państwa na przegląd prasy, dziś nietypowy. Przegląd prasy chciałem Państwu zaproponować w takiej nietypowej scenerii na ławeczce wiosennie i chciałem porozmawiać o tradycjach lanego poniedziałku, bo to już ten czas, ale gdybym tak zrobił, no to pewnie naraziłbym się licznym widzom, no bo pogoda nam towarzyszy taka, a nie inna. To znaczy słonecznie jest, ale temperatura spadająca poniżej zera z początkiem kwietnia, no to tak nie za bardzo. W każdym razie te tradycje lanego poniedziałku to chyba sobie odpuścimy z wiadomych powodów.
Ale mam kilka innych ważnych tematów i bardzo ciekawych, które chcę Państwu zaproponować. Na przykład nowy numer naszego Zabrza Samorządowego w wydaniu wiosennym, jak Państwo widzą. Nowy, ciepły numer, w nich oczywiście o świętach, a w środku znajdą Państwo artykuł bardzo ciekawy moim zdaniem. Wielkanocne tradycje znane i mniej znane, ale nie chodzi tutaj o ten wspomniany, nieszczęsny, lany poniedziałek, a o to, że Wielkanoc kończy okres Wielkiego Postu. To długo wyczekiwany czas rodzinnego ciepła i miłości. Święta wielkanocne obfitują w tradycje, a także zwyczaje ludowe i choć część z nich niestety znika, to wiele nadal jest kultywowanych. Jakie i w jakich miejscach, i w jakich dzielnicach Zabrza? O tym dowiedzą się Państwo czytając nasze Zabrze Samorządowe, nowy numer już dostępny. Mam jeszcze kilka innych ważnych tematów. One nie są związane ze świętami, ale są bardzo istotne. Decyzją ministra kultury i dziedzictwa narodowego, profesora Piotra Glińskiego, tradycje kulturowe górniczych orkiestr dętych z Górnego Śląska zostały wpisane na krajową listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego. Wpis obejmuje tradycje górnośląskich orkiestr górniczych nierozerwalnie związanych z istnieniem kopalń i śląskim etosem pracy. To kolejny sukces Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu w zakresie dokumentowania i popularyzacji niematerialnego dziedzictwa kulturowego regionu. Kolejny temat, o którym rozpisuje się prasa, to międzynarodowe targi turystyczne, którym tradycyjnie towarzyszyć będzie osiemnasta Międzynarodowa Konferencja Turystyczna. W tym roku to dwudniowe wydarzenie rozpocznie się dwudziestego kwietnia. Organizatorzy zapraszają do gmachu Muzeum Górnictwa Węglowego przy ulicy trzeciego Maja dziewiętnaście. Temat tegorocznej edycji to turystyka polonijna, wyzwania dla sektora samorządu terytorialnego, a także branży turystycznej. Proszę pamiętać, dwudziestego kwietnia, warto więc tę datę sobie zanotować, a później z tego wydarzenia skorzystać. Nowoczesny obiekt schroniska dla bezdomnych zwierząt, które powstaje przy Bytomskiej sto pięćdziesiąt, uzyskał pozwolenie na użytkowanie i odbiór techniczny. To bardzo ważna wiadomość. Obecnie trwa dostawa i montaż wyposażenia. Inwestycja finansowana w całości z pozyskanych przez nas środków zewnętrznych zostanie udostępniona już w najbliższych tygodniach. W budynkach schroniska zastosowane zostały rozwiązania ekologiczne, piszą właściciele, takie jak na przykład ujęcie wód deszczowych z dachów, która zostanie wykorzystana do mycia terenu i wybiegów dla psów, wspomaganie ciepłej wody użytkowej przez kolektory słoneczne, wentylacja mechaniczna z odzyskaniem ciepła, nowoczesne kotły niskotemperaturowe piątej generacji. Proszę Państwa, miło się czyta takie rozwiązania technologiczne związane właśnie ze schroniskiem. No i cieszmy się z tego, że już niebawem te bezdomne zwierzęta będą miały no, takie warunki, na jakie zasługują nasi czworonożni przyjaciele. I to tyle, jeśli chodzi o prasę. Zdrowych, spokojnych świąt Państwu życzę.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa dziś w wydarzeniach. Kłaniam się, do zobaczenia.